Hej, cześć drodzy widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Rok 2023 jest już oficjalnie za nami. Zanim jednak na dobre rozpoczniemy nowy rozdział nazywający się 2024, to chciałbym podsumować dla Was sprawy kryminalne, które moim zdaniem najbardziej wstrząsnęły Polską w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Myślę, że taki odcinek jest bardzo potrzebny, ponieważ będzie to dobra okazja do tego, by sprawdzić, czy pojawiły się jakieś istotne aktualizacje w sprawach, którymi jeszcze niedawno, kolokwialnie mówiąc, wszyscy żyliśmy. Zanim przejdę do głównego tematu odcinka, pozwolę sobie wtrącić kilka słów płynących tak prosto z serca. Przede wszystkim chciałbym wam, moi kochani widzowie, podziękować za to, że jesteście ze mną i oglądacie filmy, które dla was tworzę. Naprawdę, żadne słowa nie są w stanie odzwierciedlić mojej wdzięczności, ponieważ jest ona tak olbrzymia. W styczniu, gdy wypuszczałem materiał na temat sprawy Iwony Wieczorek, powiedziałem, że moim marzeniem jest do końca roku zdobyć 10 tysięcy subskrypcji. I mówiąc to, zaśmiałem się, ponieważ nie sądziłem, że ktoś taki jak ja może ten cel osiągnąć. Posiadałem jedynie starą kamerkę GoPro i głowę pełną planów, a oprócz tego nie miałem ani żadnych znajomości w świecie YouTube'a, ani nie miałem budżetu, który mógłbym zainwestować w konkretny rozwój. Nie miałem też wiedzy na temat tego, jak robić montaż filmów, czy ogólnie jak prowadzić taki kanał, a przede wszystkim nie miałem nawet miejsca w swojej kawalerce, w którym mógłbym zrobić jakieś tło do nagrywania, postawić mikrofon, biurko i mówić do was tak jak inni youtuberzy. No więc w akcie desperacji zacząłem nagrywać przy tym aneksie kuchennym, choć na początku myślałem, że przez to nikt poważnie mnie nie potraktuje, no a jednak. Marzyłem o tym, by mieć 10 tysięcy subskrybentów w rok, a finalnie jest was tutaj już prawie 100 tysięcy, co trochę nie mieści mi się w głowie, ale jak widać, gdy się czegoś mocno chce i do tego się dąży, to można to osiągnąć pomimo wielu przeszkód. Aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że obdarzyliście mnie olbrzymim zaufaniem i teraz nie mogę was zawieść. Dlatego poprzeczka tego kanału musi być podnoszona coraz wyżej i tak też się stanie. Rok 2023 był jedynie małą rozgrzewką, a dopiero teraz zacznę tworzyć materiały takie, o jakich marzyłem. Co prawda nie mogę zdradzać jeszcze szczegółów, ale obiecuję, że jakoś na przełomie lutego oraz marca zacznę pomału dostarczać wam takie treści, jakich jeszcze prawdopodobnie nikt w Polsce nie dostarczał. Więc jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to polecam zostawić subskrypcję oraz dzwoneczek, by być na bieżąco i nie przegapić tego, co nadejdzie. Swoją drogą już naprawdę niewiele brakuje do przekroczenia 100 tysięcy subskrypcji, więc będę wdzięczny za każdego suba. Oczywiście zachęcam również do zaglądnięcia na mojego Instagrama i przypominam, że rozwój mojego kanału można wspierać także finansowo na zrzutce lub Patronite. Linki wyświetlą się właśnie teraz na ekranie, ale znajdziecie je także w opisie pod tym filmem. Tymczasem zapraszam już do posłuchania podsumowania 10 najgłośniejszych spraw kryminalnych z ostatnich 12 miesięcy. 10. Wypadek radiowozu z nastolatkami. 2 stycznia 2023 roku nieopodal Raszyna grupa nastolatków oraz nastolatek zauważyła zapruszenie ognia. Paliły się tam jakieś kable oraz trawy. Te młode osoby po zauważeniu pożaru zadzwoniły na numer alarmowy 112, co było oczywiście zachowaniem bardzo dojrzałym oraz odpowiedzialnym. Rzecz jasna przybyła straż pożarna. Ogień przez nich został ugaszony, a ponadto strażacy pochwalili grupę tych młodych osób, mówiąc im, że zapobiegli dalszemu rozprzestrzenianiu się ognia. Aczkolwiek po chwili na miejsce przyjechał także radiowóz policji, w którym znajdował się 40-letni funkcjonariusz z 18-letnim stażem pracy w służbach mundurowych oraz był w nim jeszcze inny policjant, który służył w tej formacji od niedawna. Z niewyjaśnionych powodów, bez podania jakiejkolwiek przyczyny, ci dwaj policjanci postanowili zmusić zgłaszające pożar nastolatki w wieku 17 oraz 19 lat do tego, by wsiadły one do radiowozu. A chwilę wcześniej rzucali oni w kierunku tych młodych kobiet jakieś zwroty z podtekstami seksualnymi. Warto podkreślić, że ich kolegom, którzy również byli świadkami pożaru, funkcjonariusze wsiadać do tego pojazdu nie kazali. Kiedy tylko przerażone dziewczyny weszły do wnętrza auta, kierujący samochodem 40-latek nacisnął na pedał gazu i z olbrzymią prędkością odjechał razem z nastolatkami oraz ze swoim kolegą ze służby. Gdzie jechał oraz jakie były jego plany wobec pasażerek, tego do dnia dzisiejszego nie wiemy, ale z racji, iż komisariat policji był w przeciwnym kierunku, to te opcje możemy śmiało wykluczyć. Fakt jest taki, że radiowóz został rozpędzony do prędkości ponad 100 km na godzinę, a nastolatki zaczęły panikować i pytać, gdzie jadą, ale funkcjonariusze milczeli i nie odpowiadali na żadne pytania. Tak naprawdę nie wiadomo, co by się wydarzyło, gdyby nie to, że kierujący policjant stracił panowanie nad pojazdem i wypadł z drogi, uderzając w drzewo. Na tym jednak nie koniec kontrowersji, ponieważ gdy doszło do wypadku, młodsza z dziewczyn doznała poważnych urazów i potrzebowała pomocy medycznej, aczkolwiek policjanci zabronili wzywania karetki i kazali nastolatkom, tutaj cytuję, spierdalać.
Mało tego, mężczyźni początkowo zaprzeczali temu, jakoby poszkodowane w ogóle były w tym radiowozie. Ich narracja uległa dopiero zmianie, kiedy wewnątrz pojazdu znaleziono połamane damskie paznokcie oraz pojawili się niezależni świadkowie. W wyniku zdarzenia 17-latka musiała przejść poważną operację twarzy, a 19-latka miała połamaną rękę. 40-letni funkcjonariusz kierujący w chwili wypadku radiowozem przeszedł po tym zajściu na przedwczesną emeryturę i tym samym uniknął konsekwencji dyscyplinarnych. Jednakże nadal wobec niego toczy się postępowanie sądowe za przekroczenie uprawnień służbowych oraz za nieumyślne spowodowanie wypadku drogowego. Grożą mu 3 lata pozbawienia wolności. Młodszy z policjantów został ukarany dyscyplinarnie, a oprócz tego sąd nakazał mu przeprosić pokrzywdzone oraz zapłacić im tak zwaną nawiązkę. Był on też oskarżony o niedopełnienie obowiązków oraz o nieudzielenie pomocy poszkodowanym, za co grożą znacznie poważniejsze konsekwencje, jednakże postępowanie wobec niego zostało warunkowo umorzone. 9. Sprawa Eryka z Zamościa. Pod koniec lutego w Zamościu doszło do brutalnego pobicia 16-letniego Eryka. Nastolatek został zaatakowany przez grupę młodzieży, kiedy wracał ze szkoły do domu. Chłopak był bardzo mocno bity, a także i kopany po głowie na oczach przechodniów, którzy wykazali się olbrzymią znieczulicą i nie zrobili nic, by udzielić mu pomocy. Niestety, pomimo podjętej reanimacji 16-latka nie udało się uratować. Zmarł on w wyniku otrzymanych obrażeń. Sprawcami tego bestialskiego czynu okazało się dwóch rówieśników Eryka oraz jeden o rok starszy chłopak. Motywem pobicia było rzekome wyśmiewanie przez ofiary związku swojej 16-letniej koleżanki. To właśnie ona nasłała na zamordowanego chłopaka oprawców i to ona powiedziała im, o której godzinie oraz w jakiej lokalizacji będą mogli go spotkać. Dziewczyna nawet zjawiła się na miejscu, by wskazać Eryka palcem. Żeby przybliżyć wam brutalność pobicia oraz bezwzględność oprawców, przypomnę tylko, że najstarszy z nich po całym zajściu wsiadł do autobusu i zajął się czyszczeniem swoich butów, ponieważ ociekały one krwią. Ten chłopak, czyli 17-latek, został oskarżony o zabójstwo, za co grozi mu do 25 lat pozbawienia wolności. I tutaj należą się wielkie brawa dla prokuratury okręgowej w Zamościu, ponieważ zazwyczaj w takich sytuacjach jest stawiany jedynie zarzut pobicia ze skutkiem śmiertelnym, za co grozi znacznie łagodniejsza kara, a w tym przypadku jednak zebrano materiał dowodowy pozwalający na oskarżenie tego zwyrodnialca o zabójstwo, ponieważ ustalono, że to właśnie on zadał śmiertelne kopnięcie Erykowi, kiedy ten leżał już pobity na ziemi. Jeżeli chodzi o dwóch pozostałych uczestników zdarzenia, to odpowiedzą oni za udział w pobiciu, a wspomniana przeze mnie nastolatka stanie przed sądem za pomocnictwo. 8. Kamilek z Częstochowy.
W kwietniu na terenie Częstochowy doszło do jednej z najbardziej poruszających, a zarazem wstrząsających spraw kryminalnych ubiegłego roku. Ośmioletni Kamilek został pobity, oblany wrzątkiem, a także i położony na rozgrzanym piecu przez swojego ojczyma. Chłopczyk przez kilka dni konał w męczarniach z przyklejonymi ubraniami do ran na jego ciele. Co szokujące, w mieszkaniu oprócz oprawcy nieustannie przebywała matka chłopca, a także jego wuj oraz ciotka i nikt nie reagował na cierpienie dziecka. Sprawa wyszła dopiero na jaw, gdy do chłopca w odwiedziny przyszedł jego biologiczny ojciec i zobaczył, w jakim stanie jest syn. Mężczyzna natychmiast wezwał karetkę, jednak na pomoc było już za późno. Chłopiec po kilku tygodniach spędzonych w szpitalu umarł. Ta sprawa odsłoniła szereg nieprawidłowości w działaniu wielu instytucji państwowych, ponieważ rodzina, w której doszło do tego dramatu, pozostawała pod opieką Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, a jakby tego było mało, do sądu miały być rzekomo regularnie wysyłane zawiadomienia dotyczące zagrożenia zdrowia i życia dziecka. Ponadto tragicznie zmarły Kamilek wielokrotnie uciekał ze swojego domu i za każdym razem policja odwoziła go jedynie do miejsca zamieszkania, nie interesując się nawet tym, dlaczego tak mały chłopiec wolał błąkać się samotnie po ulicach, niż przebywać ze swoimi rodzicami. Według najświeższych informacji śledztwo wykazało, że ojczym znęcał się nad Kamilkiem od kilku lat, rzucając nim o meble czy kopiąc go po ciele oraz głowie. Mężczyzna stosował również przemoc wobec braciszka Kamila, czyli siedmioletniego Fabiana i co szokuje jeszcze bardziej, prawdopodobnie nad tymi dziećmi znęcała się także partnerka tego ojczyma, czyli ich biologiczna matka. W tej sprawie żadne wyroki jeszcze nie zapadły, jednak oczywiście jest to tylko kwestią czasu i mam nadzieję, że będą one niezwykle surowe. Dodatkowo prowadzone jest także postępowanie w sprawie niedopełnienia obowiązków służbowych w działaniach instytucji zobowiązanych do nadzoru tejże rodziny. 7. Porzucone dzieci w Warszawie. W nocy z 20 na 21 maja 2023 roku 44-letnia Aneta J. oraz jej 49-letni mąż Adam J. opuścili swoje mieszkanie na warszawskim Mokotowie, porzucając w nim synów mających 16 oraz niespełna 18 lat. Pomimo tego, że para pozostawiła na stole kartkę, z której jasno wynikało, iż najpewniej dokonali oni dobrowolnej ucieczki od dotychczasowego życia, to i tak rzecz jasna bliscy Anety oraz Adama postanowili zgłosić na policję ich zaginięcie. Przez kilka tygodni dosłownie cała Polska żyła losami tego małżeństwa. Powstawały na ich temat reportaże telewizyjne, a w internecie codziennie pojawiały się nowe artykuły dotyczące tych ludzi. Wizerunek zaginionej pary wielokrotnie rejestrowały kamery, chociażby na Podhalu czy w Słowacji, A i tak pozostawali oni nieuchwytni aż przez miesiąc. Pod koniec czerwca zaginione małżeństwo zostało wylegitymowane przez policję na terenie czeskiej Pragi, ale nie było żadnych podstaw do ich zatrzymania, więc funkcjonariusze przeprowadzili jedynie krótką rozmowę, podczas której zarówno Aneta, jak i Adam nie chcieli zdradzać, dlaczego podjęli decyzję o ucieczce, aczkolwiek wyznali, że niebawem mają zamiar wracać już do Polski, do swoich dzieci. W rzeczywistości stało się zupełnie inaczej, ponieważ do dnia dzisiejszego nie ma informacji, jakoby powrócili oni do kraju. 14 listopada Sąd Rejonowy w Warszawie pozbawił Anetę J. oraz Adama J. władzy rodzicielskiej nad młodszym z synów, a co za tym idzie, trafił on do rodziny zastępczej. Jeżeli zaś chodzi o ich drugie dziecko, to ten chłopak zdążył osiągnąć wiek pełnoletności, więc postępowanie dotyczące jego losów zostało umorzone. 6. Zaginięcie Anastazji Rubińskiej. Chyba niepodważalnie sprawą, którą niemalże wszyscy żyliśmy w 2023 roku, było zaginięcie Anastazji Rubińskiej w Grecji. Co prawda ja pracuję nad osobnym materiałem poświęconym tej historii, jednak uznałem, że w tym podsumowaniu nie może zabraknąć kilku słów dotyczących tejże tragedii, ponieważ była to jedna z najgłośniejszych spraw ostatnich 12 miesięcy. 27-letnia Anastazja wyjechała za granicę w celach zarobkowych wspólnie ze swoim chłopakiem i na co dzień pracowała w restauracji znajdującej się w miejscowości Marmari na greckiej wyspie Kos. 12 czerwca w godzinach wieczornych udała się ona samotnie do supermarketu, gdzie spotkała 32-letniego mężczyznę pochodzącego z Bangladeszu, od którego według greckich doniesień medialnych chciała kupić haszysz. Najpewniej mężczyzna powiedział jej, że ma ten narkotyk w domu czy w innym miejscu i dlatego 27-latka wsiadła z tym Banglijczykiem na jego motor i gdzieś odjechała. O godzinie 22:30 dziewczyna skontaktowała się ze swoim partnerem, wysłała mu lokalizację na GPS-ie i poinformowała go, że dziwnie się czuje. Chłopak natychmiast pojechał pod wskazany na mapie punkt, jednakże jego ukochanej już nigdzie nie było, a ponadto jej telefon nie odpowiadał. Z racji, że Anastazja nie nawiązała ponownego kontaktu i nie wróciła do mieszkania, to w godzinach porannych 13 czerwca partner podjął decyzję o zgłoszeniu na policję zaginięcia. Intensywne poszukiwania 27-latki trwały 6 dni, a o zaginięciu Anastazji mówiono w mediach zarówno polskich, jak i zagranicznych. Niestety, finał tej sprawy okazał się niezwykle szokujący. 18 czerwca na obrzeżach miejscowości Marmari odnaleziono ciało Anastazji Rubińskiej. Dziewczyna została uduszona, a także i zgwałcona przez wspomnianego Banglijczyka. Mężczyzna wciąż nie przyznaje się do winy i nieustannie przebywa w areszcie na terenie Grecji. Według najświeższych doniesień sprawa stoi w przysłowiowym miejscu, co oznacza, że proces sądowy nadal nie ruszył. 5. Egzekucja w Poznaniu.
16 lipca na terenie Poznania doszło do przerażającego incydentu, który wyjątkowo mocno zapadł mi w pamięci, ponieważ całe zajście zostało uchwycone przez jakąś przypadkową osobę telefonem i później te nagranie trafiło do sieci, wywołując olbrzymie poruszenie. W biały dzień przed hotelem przy ulicy Świętego Marcina 29-letni Marcin B. wyciągnął pistolet i zastrzelił rok starszego od siebie Kordiana D. Następnie napastnik wycelował bronią w swoją głowę i nacisnął na spust, popełniając samobójstwo. Jak się okazało, motywem tej zbrodni była dziewczyna o imieniu Julia, która w przeszłości tworzyła związek z Marcinem, jednak później od niego odeszła i mniej więcej po roku związała się z Kordianem. Jej były partner nigdy nie pogodził się z tą decyzją i to właśnie przez złamane serce postanowił zakończyć zarówno swój żywot, jak i aktualnego chłopaka swojej ex. Ponadto warto dodać, że Marcin zastrzelił Kordiana na oczach Julii i niewiele brakowało, by także i ona straciła życie, ponieważ próbowała ratować swojego ukochanego, wbiegając przed pistolet, gdy jej były partner pociągał za spust. Pocisk z broni dosłownie przeleciał obok ciała dziewczyny. 4. Kazirodztwo w Czernikach. Rzecz jasna, w podsumowaniu najbardziej wstrząsających spraw kryminalnych z 2023 roku nie może zabraknąć tematu kazirodztwa w małej wsi na Kaszubach o nazwie Czerniki. To właśnie tam, na jednej z posesji, zaroiło się we wrześniu od służb, ponieważ policja otrzymała zawiadomienie, z którego wynikało, że jedna z mieszkanek tej niewielkiej miejscowości miała widoczny brzuch ciążowy, który nagle zniknął, a dziecka nikt nie widział. Kobieta zaprzeczała, jakoby spodziewała się potomstwa. Twierdziła, że ma problemy z jajnikami, stąd nabrzmiały brzuch. No ale ta wersja nie przekonała jej koleżanek z pracy, ponieważ dziewczynie wypływał z piersi pokarm. Z racji, że zachodziło podejrzenie, iż doszło do zbrodni, służby postanowiły starannie przeszukać dom, w którym ta kobieta o imieniu Paulina mieszkała i zgodnie z podejrzeniami w piwnicy natrafiono na zwłoki, ale nie jednego, a trójki niemowląt na różnych etapach rozkładu. To był dopiero początek wstrząsających szczegółów, ponieważ śledztwo wykazało, iż dwoje tych martwych dzieci urodziła Paulina, jedno jej siostra, a ojcem wszystkich niemowląt był jednocześnie ich dziadek, czyli tata Pauliny oraz jej siostry. Mężczyzna po śmierci swojej żony samotnie opiekował się potomstwem i jak już dzisiaj wiemy, utrzymywał kontakty seksualne z własnymi córkami. Według lokalnej społeczności żył on z nimi tak, jak żyje mąż z żoną. Ja na ten temat zrobiłem osobny materiał i jeżeli ktoś go nie widział, polecam nadrobić, ponieważ to bardzo obszerna historia, a w tym odcinku nie chodzi o to, by każdą sprawę rozkładać na czynniki pierwsze, Tylko chodzi o to, aby podsumować sprawy z 2023 roku i wspomnieć o ewentualnych aktualizacjach. W tym przypadku oskarżone zostały dwie osoby, Paulina G. oraz jej ojciec Piotr G. Zarzuca się im zabójstwo noworodków oraz kazirodztwo. Oboje przebywają obecnie w areszcie tymczasowym. Postępowanie trwa i na pewno was poinformuję, gdy tylko zapadną jakieś wyroki. 3. Sprawa Grzegorza Borysa. Grzegorz Borys to imię oraz nazwisko, które w Polsce miał okazję usłyszeć już chyba niemalże każdy. Według oficjalnie przyjętej wersji 20 października mężczyzna ten zamordował swojego sześcioletniego syna i zbiegł do pobliskiego lasu w Gdyni, gdzie przez kilka tygodni poszukiwało go wojsko oraz policja. Każdego dnia pojawiły się medialne doniesienia, jakoby ukrywał się on we wcześniej przygotowanych kryjówkach. Miał być widywany z helikopterów, miał gonić go pies tropiący, czy miał też celowo mylić służby. Finalnie ciało Grzegorza Borysa wydobyto z niewielkiego stawu, w którym kilka dni przed natrafieniem na jego zwłoki utonął nurek zaangażowany w poszukiwania tego rzekomego mordercy. Celowo używam tutaj sformułowań takich jak rzekomy, czy podkreślam, że mam na myśli oficjalnie przyjętą wersję, ponieważ dookoła tej sprawy pojawiła się cała masa niedomówień oraz znaków zapytania i przy tylu nieścisłościach nie chcę jednoznacznie stwierdzać, jaki był rzeczywisty przebieg zdarzeń. Zresztą na ten temat także robiłem już odcinek, w którym przedstawiałem chyba wszystkie wątki tej zbrodni oraz wątpliwości dookoła niej, więc nie będę się powtarzał, jednak niezależnie od tego, czy wierzymy w wersję oficjalną, czy wierzymy w którąś z teorii pobocznych, to nie da się zaprzeczyć, że sprawa Grzegorza Borysa w 2023 roku wstrząsnęła całą Polską. 2. Wypadek na autostradzie A1. 16 września trzyosobowa rodzina wracała z wakacji nad polskim morzem, poruszając się autostradą A1. Niestety para wraz z pięcioletnim synem już nigdy nie dotarła do swojego miejsca zamieszkania, ponieważ nieopodal Piotrkowa Trybunalskiego w ich pojazd z impetem uderzyło BMW serii 8 pędzące z prędkością 315 km na godzinę. Samochód tejże rodziny uderzył z ogromną siłą w barierki i niemal od razu stanął w płomieniach. Osoby znajdujące się wewnątrz auta nie miały nawet najmniejszych szans na przeżycie. Za kierownicą sportowego BMW siedział niejaki Sebastian M., syn popularnego biznesmena z Łodzi. Mężczyzna na miejscu wypadku został spisany i sprawdzony alkomatem, a następnie pozwolono mu wrócić jak gdyby nigdy nic do domu. Z racji, że policja wrzuciła na swoją stronę internetową artykuł na temat tego zdarzenia, pisząc, że Kia wpadła w barierki z nieustalonych powodów, a ponadto nie wspomniano o tym, iż w wypadku brało udział także jakieś BMW, to internauci zaczęli podejrzewać, że komuś zależy na przysłowiowym zamieceniu sprawy pod dywan i rzeczywiście pojawiło się na przestrzeni czasu naprawdę wiele powodów, by tak uważać. Nie wiadomo, jak potoczyłyby się losy tej sprawy, gdyby nie zaangażowanie internautów oraz Niewiedza Sebastiana M. Kiedy zaczęło robić się głośno o tej sprawie, mężczyzna postanowił uciec za granicę. Poleciał on do Emiratów Arabskich, czyli do miejsca, które jeszcze niedawno uznawano za bezpieczną przystań dla naszych lokalnych przestępców, ponieważ Polska z tym krajem nie miała podpisanej umowy o ekstradycję, ale takie porozumienie jakiś czas temu zostało zawarte, o czym sprawca wypadku nie miał pojęcia. Co za tym idzie, po wystawieniu międzynarodowego listu gończego udało się go aresztować i obecnie czeka on w areszcie właśnie na ekstradycję do Polski, jednak niestety takie procedury mogą trwać bardzo długo, więc tymczasowo sprawa stanęła w miejscu. 1. Maksymilian F. Jako ostatnią sprawę w tym podsumowaniu postanowiłem umieścić strzelaninę, do jakiej doszło na terenie Wrocławia, w wyniku której śmierć poniosło dwóch policjantów. Maksymilian F. to człowiek już od dłuższego czasu przejawiający niepokojące zachowania. Na swoim Instagramie udostępniał on filmiki z obrzydliwymi wypowiedziami, nawet czasami zahaczającymi o wątki pedofilskie. Zdarzało mu się również mówić o tym, że jeżeli policja kiedyś do niego się zbliży, to otworzy do nich ogień i słowa dotrzymał. 1 grudnia po godzinie 18 do jego domu w Kiełczowie, tuż obok Wrocławia, przyjechali funkcjonariusze policji, by doprowadzić Maksymiliana do aresztu, ponieważ miał on do odbycia karę w wysokości pół roku pozbawienia wolności za oszustwo. W przeszłości jakaś kobieta kupiła od niego lampę, a on jej wysłał ekspres do kawy i dostał za to 6 miesięcy odsiadki. Teoretycznie więc czyn, którego dokonał, nie świadczył o tym, że jest to groźny człowiek zdolny do zabójstwa i najpewniej uśpiło to czujność funkcjonariuszy, którzy ulegli po prostu rutynie w pracy i nie przeszukali odpowiednio Maksymiliana F., co okazało się błędem tragicznym w skutkach. Mężczyzna prawdopodobnie zabrał ze swojego domu broń czarnoprochową, którą postrzelił przewożących go policjantów prosto w ich głowy. Życia funkcjonariuszy nie udało się uratować. W tej sprawie pojawia się jednak wiele znaków zapytania, ponieważ Maksymilian został przewieziony na komisariat przy ulicy Połbina we Wrocławiu, gdzie miał zostać tymczasowo osadzony w celi. Jednak nie było tam już miejsc, więc podjęto decyzję o przetransportowaniu go do całkiem innego budynku. Problem w tym, że na tym komisariacie przy Połbina doszło do dokładnego przeszukania tego człowieka, co zarejestrował monitoring i tamtej broni na 100% przy sobie nie miał. Więc jak to możliwe, iż chwilę później nagle znalazła się ona w jego posiadaniu? Nawet jeżeli założylibyśmy, że schował ją w radiowozie, to skąd on mógł niby wiedzieć, że nie będzie dla niego miejsca w celi i że jeszcze będzie przewożony ponownie tym samym radiowozem? Na chwilę obecną są to pytania bez odpowiedzi. Nie wiem jak wy, moi drodzy widzowie, ale ja szykując ten odcinek miałem wrażenie, jakby te niektóre wydarzenia działy się już dawno, dawno temu, A wszystkie te wstrząsające sytuacje miały miejsce w 2023 roku. Dajcie znać, kochani, w komentarzu, jakie zdarzenie w ciągu ostatnich 12 miesięcy wstrząsnęło wami najbardziej. Czy było to coś z tej przygotowanej przeze mnie listy, czy może zapadł wam w pamięci jakiś zupełnie inny incydent? Chętnie poczytam wasze wypowiedzi. No i pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ naprawdę już mi niewiele brakuje, by przekroczyć próg 100 tysięcy subów, a jest to takim moim małym marzeniem. No i jak zawsze dziękuję również wszystkim osobom wspierającym mnie na zrzutce lub Patronite'cie. Do usłyszenia niebawem.